Cześć wszystkim, karlos1, a to trzeci odcinek, ostatni na dzisiaj. A w ogóle to jest piąty już odcinek z Wormsów Ultimate Mayhem. Zapraszam do oglądania. Udało mi się znaleźć jakiegoś gracza. Zobaczymy, czy nam pyknie. Widać, że on dobrze gra. No dobra, to już zginąłem od razu. Bo już... A jeżeli zdążę? No zdążę na pewno. Ale czy zabiję swojego? To też może być szansa. No właśnie. No nie udało się. Prawie był zrobił błąd. Ale chociaż jest zakażony, czyli 10 HP będzie miał co trudem mniej. O kurde, o nie. Trzeba uważać. Może jetpack na wszelki wypadek. Dobra, i teraz tak. Bomba. Ja pierdolę. Nie, nie mówcie, że ja zrobiłem. To teleportacja. Fuck, ale zrobiłem błąd. Aj. To może się dla mnie kosztować. Oj. Będzie miał czym uciekać. Chyba będzie to krótka arena. No sorry, ale dzisiaj chyba failuję. Ale widzę, że to jest zawodowy gracz. Bo ma, nie wiem, 100 godzin na Wormsach. Dobra, zginę.
Tu jest, dobra. Sorki za faila. Audio mi się wyłączyło. Tutaj było, że shotgunem go trafiłem, ale nie udało mi się go wyrzucić do morza. I znowu będzie chciał te beczki, no ja pierdolę. Mina? Ja nie wiem, gdzie była mina, ale okej. Nie zdążę, muszę szybko coś zrobić. No, wyrzuci mnie. Albo i... Nie, jeszcze nie wyrzuci. Jeszcze nie zginę. No, ale widać, że to jest profesjonalny jakby gracz. A ja nie mam TNT. Spróbujmy zrobić tak. Każdy dostał obrażenia. Nie wiedziałem. Oby dostał. Nie. Aha! To jest potion na tego, na latanie. Okej. Już wiem, co będzie. Ale... A ja nie swojego trafi. On chyba... Okej. No błąd jego. Zabiję go.
Opa. Tu już nikogo nie zabiję. Kampię się tutaj. Jeszcze nie ma jetpacka. Nie ma? Aha. Jest, udało się. O, tak. Dobrze. 43. Czekajcie, ja nie wiem, jak to się robi. O. Dobra, i teraz tak, tylko teraz nie spieprzyć. Weźmy tak, no lepiej tak. Bo czas. Żebyśmy razem może zginęli. Kurde, nie ja. No tak już wpadłem, miałem paść. Ale chociaż jeden zginie. Ciekawe, ile miał HP. 1 HP mam. Dynamit i koniec. Albo to. Koniec. No to gratulujmy, pogratulujmy, że on wygrał. GG. Gratulujemy jeszcze raz.
No to był trudny przeciwnik, bardzo trudny. Dobra, to dzięki, że ze mną byliście te trzy odcinki. Dam dla jakiejś też dwie godzinki ten odcinek. Jeżeli chcecie więcej tych Wormsów Ultimate Mayhen, to dajcie lajka, dajcie komentarz i dajcie suba. Dzięki i na razie, cześć.